Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam Was w kolejnym filmiku z serii StarStable. I słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w Dolinie Ukrytych Dinozaurów, tak, ponieważ z tego co wiem, musimy zrobić wszystkie zadanka, jakie tutaj się znajdują, aby dalej odblokowywać Eponę. I słuchajcie, oczywiście, jeżeli jesteście tu pierwszy raz, zostawcie subskrypcję, aby być na bieżąco z filmikami i należeć do naszej wspaniałej rodzinki. A jeżeli film Wam się spodoba, to zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. I zaczniemy od takiej podstawy, czyli całe wyposażenie niestety nie jest aktualnie dostępne, było dostępne na dniach Jorvików w tamtym roku, czyli dwa tysiące dwudziestym pierwszym. A ten oto piękniś to ogólnie jest to Ruby Dragon i jest to właśnie smok, znaczy koń smok na podstawie konia fryzyjskiego, a jak słuchajcie, naciśniemy H, to zmieni nam się kolor na taki brązowy. O, teraz bardziej właśnie wygląda jak koń fryzyjski. Oczywiście fryzury nie możemy niestety zmieniać, ale to nie zmienia faktu, że wygląda przepie, przepięknie. I słuchajcie, lecimy do zadanek u Nicka Stonegrounda, ponieważ dzisiaj no głównie będziemy się właśnie zajmować tymi zadankami. Zobaczymy, dokąd nas to tak naprawdę poprowadzi. I mam nadzieję, że nie będzie tu bardzo dużo, słuchajcie, zadań. Tak, tutaj mamy właśnie jego obozowisko i lecimy do Nicka. Nick Stoneground, co ty nam tu powiesz? O, może tak jeszcze się ustawimy. I co ty nam tu powiesz? Ojejku, dużo tego. E, próbki szkieletu dla A A E. Musimy przeanalizować szkielet. Pobierz próbki szkieletu z różnych miejsc za pomocą tego narzędzia do testowania. Dział paleontologiczny z A A E przetestuje później próbki, które wyślemy. Ok, czyli mamy lecieć do tego wielgachnego szkieletu, które się znajduje tutaj i zabrać z niego próbki, aby wylądowały w A A E. Ok. Co powiedziałem? Polenta? Nie, nie, haha, po, polenta jest pyszną kukurydzianą owsianką. Paleontologia. Paleontologia to nauka o życiu prehistorycznych organizmów i ich ewolucji. Fajnie, co? Okej. Wygląda na to, że jesteśmy w Dolinie Ukrytych Dinozaurów. Jak paleontolodzy, jesteśmy prawdziwymi naukowcami. Okej. Czyli mamy próbki szkieletu, ale lecimy jeszcze dalej. Zobaczmy tutaj. Ym, poczta w Dolinie Ukrytych Dinozaurów, wydaje mi się, że prędzej weźmiemy. Bo wiercenie do ściany, a w sumie dobra. Lód jest stary. Dla naukowca świadczy to o przeszłości. Jeśli studiujesz różne warstwy lodu, możesz uzyskać jasność co do tego, jak wyglądał tutaj klimat. Lód na jeziorze został prawidłowo zabezpieczony przed wpływami zewnętrznymi od wielkiego załamania w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. A A E wyraziło duże zainteresowanie w tej sprawie i poprosiło o wysłanie im próbek lodu do analizy.
Ale nie rozpuści się ten lód, zanim on tam dotrze tą pocztą? Mamy to w sumie listę, no chyba, że nie wiem, jakieś takie... Nie mam pojęcia, jak on to ma, zamierza zrobić, jeżeli mam być szczera. Podczas gdy znajdujesz się na cienkim lodzie, może weźmiesz kilka próbek lodu. Weź proszę to wiertło do lodu i wywierć kilka próbek, które możemy wysłać do A A E. Dalej uważam, że one nie przetrwają. No ale okej, zobaczymy, jak to będzie dalej. Wiercenie do środka lodu. I mamy poczta w Dolinie Ukrytych Dinozaurów. Och, Paulina, czy nie wydaje ci się, że coś szeleści w skrzynce pocztowej? Hmm. Obiecuję, słyszałem dokładnie. Czy możesz pojechać i odebrać list, a ja w tym czasie poszukam moich okularów? Okej, czyli musimy jechać tutaj do naszych tych dwóch skrzynek i musimy tą skrzynkę odbiorczą. Poszukiwanie. Poczta w Dolinie Ukrytych Dinozaurów. Warunki spełnione. W skrzynce znajduje się list. Okej, mamy list. Odebrałaś list? Wiedziałem. Tylko spójrzmy, nie mogłem znaleźć moich okularów, ale ten list jest napisany tak idealnie, że nie powinienem mieć problemu z jego odczytaniem. Upad... Okej, kolega z A A E. Hmm. Paulina, nie wiem, czy jest to dobra, czy zła wiadomość. Profesor Einstein z Uniwersytetu Jorvik jest w drodze. Słyszałaś w ogóle o niej? Nie, nie, to nie ten profesor Einstein. Mówię o profesorze Alice Einstein. To jedna z największych naukowców w dziedzinie sam-, sematyki kwantowej. Naprawdę nigdy o niej nie słyszałaś? Jesteś szczęściarą w takim układzie. U, czyli że za bardzo się chyba nie dogadują. Widzisz, Elsa, Elsa Einstein jest znana z jej zamiłowania do skrupulatnej dokładności i planowania wszystkiego, za co się za-, zabiera. W przeciwieństwie do tego, jak ja planuję swoje ekspedycje, ona potrafi zaplanować prawie wszystko. U, no to ciekawie. Co będzie tutaj robić? Właściwie to jej badania nie mają nic wspólnego z tym, co się dzieje tutaj. Więc nie mam zielonego pojęcia, jedyne co wiem, to, że mamy razem pracować. O nie. Jest w drodze w swoim helikopterze. Ona naprawdę musi być szalona. Spójrz, co wiatr w dolinie zrobił z moim balonem, dlatego nie chcę nawet myśleć, co z-, zła pogoda może zrobić z helikopterem. Ej, słuchajcie, a my coś słyszeliśmy, zobaczymy. Wygląda na to, że powinno dotrzeć tutaj wczoraj. Jak wiesz, Paulina, poczta nie działa tutaj najszybciej na świecie. Ha, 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 czekaj, Paulina. Czy myślisz to, co ja? Dokładnie, ten dziwny dźwięk, który słyszeliśmy poprzednio, to musiał być helikopter profesor Einstein. Musimy ją uratować, Paulina. Dźwięk dochodził z drugiej strony jeziora. Jestem pewny, pojedź tam i sprawdź, a ja w międzyczasie spróbuję znaleźć apteczkę pierwszej pomocy, czy coś równie przydatnego w zamrażarce. Pośpiesz się, Paulina, pośpiesz się. No okej, to słuchajcie, musimy zrobić odwierty lodu, zbadać Dinusia i uratować profesor Einstein, czyli dobrze myślałam, że ten dźwięk to był faktycznie helikopter, słuchajcie, którym podróżowała ta pani profesor. Nie wiem, gdzie my się w sumie teraz możemy udać. Hmm. Nie, zrobimy tak po kolei, czyli najpierw zrobimy, słuchajcie, odwierty.
Albo inaczej, nie, że zobaczymy, jak to będzie. Będziemy lecieć po punktach i zobaczymy, e, gdzie będziemy docierać tak naprawdę. Więc teraz pobieramy tak, wiercony rdzeń lodowy, jeden z czterech. Okej, czyli musimy aż trzy jeszcze znaleźć, to jest dość dużo. Wejdziemy sobie tutaj. Oczywiście nie, nie skoczyłam. Bra- tak, tak. Dokładnie. Dokładnie. Ja się tu nie umiem poruszać, pomimo tego, że mój koń ma piętnasty poziom i... A tam jest helikopter. Widzieliście to? Zobaczcie, tu leży helikopter. Ale tam jeszcze się nie udajemy, słuchajcie. Nie, zrobimy najpierw właśnie te odwierty i to wszystko. Z tego co widzę, ona jest, jest całkiem zdrowa i żywa, więc nic się jej może nie stanie. Mamy dwa na cztery odwierty. Lecimy teraz tu. Weźmiemy próbki Dinusia. Tylko muszę najpierw znaleźć te próbki Dinusia. Okej, widzę, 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 widzę. Tylko jak tą próbkę w sumie wziąć? Mam nadzieję, że... No w sumie zejdę najpierw z konia, bo nie wiem tak naprawdę, czy możemy tak z daleka, czy... A jak ja mam tam wejść? Miałaś niebezpieczny upadek. No to jak ja mam tam... Aha. Okej. No. No. Testowanie. Okej. Przetestowana jedna z pięciu. Więc brakuje nam dwóch otwiertów i czterech próbek Dinusia. Więc szukamy, słuchajcie, dalej. Tu widzę kolejną próbkę Dinusia. A na pewno nie da się ten nie schodzić z konia. O, widzicie, nie można z-, nie schodzić z konia, więc super. Tylko do odwiertów, no ale do odwiertów to jest logiczne, że potrzebujemy, słuchajcie, jednak zejść z konia, no bo, no gdzie? Z konia będziemy wiercić? Jeszcze, jeszcze się podtopimy. U, jakie pęknięcia. Ciekawe, ile lat ma ten dinuś. A tu się okaże, że jest y, y, starszy od innych dinozaurów i żył wcześniej od nich. Nie, no nie wiem, bez przesady, ale dobra, tu mamy odwiert. Okej. Wywiercony rdzeń lodowy trzy na cztery. Czyli potrzebujemy jeszcze jednego. Jak ja nie lubię tych przejść, ja zawsze zrobię sobie kuku. Woda jest całkowicie zamarznięta, no co ty nie powiesz. Dobra, brakuje nam jeszcze próbek Dinusia. Ale gdzie one mogą być? Widzę na mapce, ale mapka, a ten to, to trudno. Eee, tu? Nie.
A, widzę, widzę, widzę. Widzę, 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 widzę. Tylko muszę... Jeszcze patrzę na górze, czy coś jest, ale tu są. Tu jest jedna próbka. Więc szybko ją weźmiemy. Ale gdzie jest ta ostatnia? A! Próbki szkle-, szkieletu dla A A E, warunki spełnione. Okej, to ja źle policzyłam teraz. Ale dalej brakuje nam jednego odwiertu. Więc gdzie on może, słuchajcie, być? Dobra, widzę. Okej. Na szczęście, więc będziemy mieli wszystkie warunki unika. I wydaje mi się, że polecimy po panią profesor. Zobaczymy, co ona tak naprawdę nam powie i jak to się, słuchajcie, skończy. Dobra, mamy tu odwiert i teraz gdzie my mamy jechać? Tu mamy przejście, to jedziemy tu, tak? Tak. Mam nadzieję, że przeskoczę, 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 przeskoczę. Jej, przeskoczyłam. Dobra, teraz mi się udaje. Czasami zauważyłam, że jak, pomimo tego, że naciskam spację, to mi coś nie, nie działa, więc niestety. Dojechaliśmy. Podjeżdżamy pomału. Okej, i słuchajcie, podjeżdżamy pomału do pani profesor. Tu mamy profesor Einstein. Mam nadzieję, że w ogóle dobrze to czytam. Że tak to ma być, ale słuchajcie, jak ona w ogóle tu mogła przylecieć tym helikopterem? Czemu? No skoro ona jest taka mądra, to dlaczego? Przecież powinna znać, że tu jest tak niebezpieczna pogoda. Hmm, kim jesteś? Ach, tak, witaj, Paulina, nazywam się profesor Einstein. Czy jesteś wykwalifikowanym mechanikiem helikopterów? Yy, nie, a ja tam twój chiński, mówisz po chińsku? Nie? Szkoda, moja wiedza o helikopterach jest podstawowa, a instrukcja obsługi jest po chińsku. A niestety mimo opanowanych dwunastu różnych języków, chiński nie jest na liście. Musisz zrozumieć, że zwyczajnie nie mam czasu na spędzanie trzech siedmiu dni, trzech przecinek siedmiu dnia, aby przez logiczne rozumienie i metodę prób i błędów nauczyć się czegoś o helikopterach czy opanować chiński. Do tego czasu zamarzłabym tutaj na śmierć. Cóż, teraz kiedy się tu pojawiłaś, mój problem został rozwiązany. Co za szczęście! Dwoje ludzi powinno bez problemu zmieścić się w jednym siodle. Bez ryzykowania zdrowia twojego konia i ewentualnego przedostania się do najbliższego miejsca w cywilizowaną temperaturę. Paulina, jak masz zasiąść do siodła? O matko, w teorii zasiadanie w siodle jest oczywiście bardzo proste, ale zauważyłam, że w praktyce jest to trochę trudniejsze, mimo mojej dokładnej wiedzy terytory-, terytorycznej, te-, teoretycznej. Pomożesz mi? Dziękuję, to było bardzo miłe z twojej strony. Kieruj teraz tym pojazdem w stronę cywilizacji, zanim temperatura mojego ciała spadnie poniżej normy.
Biologiczna alternatywa helikoptera. Okej, czyli słuchajcie, musimy lecieć z nią do Nika, więc wydaje mi się, że po prostu widzimy się na miejscu. Okej, i słuchajcie, jesteśmy już przy obozowisku Nika. Biologiczna alternatywa helikoptera, warunki spełnione, ale lecimy najpierw tutaj, tak, próbki szkieletu. Dzięki paleontolodzy z A A E na pewno chętnie zobaczą te próbki. E, wywiercenie do środka lodu. Piękne próbki lodu, muszę je wysłać tak szybko, jak to możliwe. Mam nadzieję, że się nie roztopią. Owinę je w folię bąbelkową. E, nowe próbki muszą być... Dobrze, więc twoje próbki są spakowane w pudełka, które muszą być wysłane pocztą. Możesz je wziąć i spróbować wcisnąć do nadawczej skrzynki pocztowej. Ważne jest, aby były zaadresowane do A A E, dzięki czemu będę wiedzieć, że moja sprawa jest w toku. Okej, czyli musimy wcisnąć jeszcze tą skrzynkę. Tam skrzynkę, tą paczkę w sensie. Jedną i drugą. I obstawiam, że musimy nie czekać teraz na następne zadanka. Dzięki za pomoc, Paulina. To będzie bardzo ekscytujące, aby usłyszeć, co A A E ma do powiedzenia. Tak, mamy tutaj, słuchajcie, teraz czasowe, więc lecimy do pani profesor Einstein. Hmm, co to za miejsce? Och, spójrz tylko na to, NicStoneground. NicStoneground, widzę, jak zwykle użyłeś swojego nieocenionego talentu, aby zbudować coś podobnego do obozowiska. Jak niby masz zamiar rozwiązać prawdziwe badania w tak niecywilizowanym miejscu? Możemy przedyskutować ten problem później. Widzę, że masz rozpalony ogień, a niestety kwestią minut jest to, że moje kończyny odmarzą tak bardzo, że będę mogła odgryźć swoje palce. Nic, zanim porządnie się rozgrzeje, muszę przekazać na twoje ręce najszczersze pozdrowienia od władz uniwersyteckich. Chcą y, wyrazić swoje gratulacje w związku z odkryciem tej doliny i oczekują w, zacierpli- w niecierpliwieniu na pierwsze rezultaty twojej niesamowitej ekspedycji. Chcą cię również poinformować o tym, że nie są w stanie na razie finansować twoich badań, dopóki nie otrzymają prawdziwych i ważnych wyników z tego miejsca. Wracając do wcześniejszego tematu, Paulina, teraz mogę wyraźnie zadeklarować, że nigdy nie byłam szczęśliwsza, widząc prymitywny ogień. Ach, wspaniałe ciepło. Złe wieści zawsze w najgorszej godzinie. To u niej do Nika teraz. Złe wieści i zawsze w najgorszej godzinie. O nie, brak funduszy to mała wpadka i nieszczęście. Mm, poszukiwanie na wygnaniu. Och, Paulina, jeśli mam zacząć jakiekolwiek porządne odkrycia, nie mogę mieć cały czas przy sobie wtrącającej się we wszystko profesor Einstein. Co ona w ogóle tu robi? Nic nie powiedziała? A przyszła cię kontrolować. Co? Czy jest spokrewniona z Albertem?
Albertem. Tak jest, ale pochodzi z mądrzejszej części rodziny. Hmm, jeśli myśli, że to obowiązkowo jest tak okropne, w takim układzie może je ulepszyć jak tylko chce. Jeśli nie zrujnuje, to oczywiście moich epickich planów. Paulina, przekaż jej to ode mnie. Stoicie obok siebie. Och, witaj ponownie, młoda Paulina. Jaki masz zamiar? Cóż, e, y, wiesz, właśnie posłuchaj. Mój ostatni eksperyment z praktycznym zastosowaniem dyna- dynamiki kwantowej nie był do końca popularny wśród władz uniwersytetu. Byli trochę zirytowani, że zbudowałam sobie mały reaktor, który generował energię tylko dla moich urządzeń. Próbowałam im wyjaśnić, że jest to całkowicie nieszkodliwe, ale oni zaczęli zachowywać się irracjonalnie i odmówili wysłuchania moich logicznych wyjaśnień. Skracając całą historię, zgodziliśmy się, że powinnam przenieść moje badania na inne miejsce, dopóki sytuacja nie uspokoi się, a władze uniwersytetu nie pogodzą się z sytuacją, że ktoś zbudował bombę wodorową pośrodku Jorviku. Dlaczego zbudowałam bombę wodorową? Był to prosty i zwyczajny eksperyment, przecież nigdy nie miałam zamiaru zdetonować bomby naprawdę, a przynajmniej nie w tej chwili. Dobrze, dobrze, nie wszyscy potrafią zachować się zbyt racjonalnie. Z jakiegoś dziwnego powodu władze uniwersytetu znalazły tę daleką, odizolowaną lokalizację, która podobno idealnie pasowała do moich badań. Tak więc oto jestem. Niestety cały mój sprzęt został zniszczony w katastrofie helikoptera. Więc tak naprawdę nie wiem, co mam teraz zrobić. Okej. Paulina, możesz odpowiedzieć mi na jedno pytanie? O, boję się. Jak do licha można przeprowadzić poważne badania tutaj? To tak jakby cofnęła się do średniowiecza. Co mówisz? Nic zastanawia się, czy mogłabyś wziąć odpowiedź odpowiedzialność za budowanie obozowiska? Hmm. To prawdopodobnie jedyna inteligentna myśl, która wyszła z tego faceta przez całe jego życie. Przyjrzę się temu i sprawię, że będę, będą to badania pierwszej klasy na najwyższym międzynarodowym standardzie. Jednak najpierw muszę przygotować plan. Paulina, długopis i kartka natychmiast. Zacznijmy planować. Okej, no to szukamy długopisa i kartki. Ciekawi mnie, jak to będzie rozbudowane, czyli będziemy tutaj rozbudowywać to. To akurat jest fajne. Ach, długopis i papier. Dziękuję, Paulina. Zabieram się do planowania. Jednorazowa podróż do średniowiecza. Ogień wygasł. Hmm, bry, co się dzieje? Bry, jest tak zimno, że mój mózg prawie zamarzł. Ta temperatura ma to co najwyżej zero stopni Kelwina. Spójrz, Paulina, ogień zgasł. Bry, Paulina, nie stój tak po prostu. Zrób coś, znajdź coś odpowiedzialnego do rozpalenia. Zanim pomarzniemy tutaj na śmierć. Patyki, gałęzie, stare korzenie, cokolwiek. Przynajmniej z zero stopni Kelwina. Okej, czyli musimy wyruszyć na poszukiwania patyczków. Widzę tam patyczki, więc lecimy po nie.
Ale ciekawi mnie bardzo, jak będziemy to rozbudowywać i mam nadzieję, że będą tutaj, będą tutaj, będzie tutaj transport, słuchajcie, bo będzie to o wiele lepszy sposób na podróżowanie, bo tak naprawdę aktualnie trzeba wysiąść w Valedale i piechotą tu lecieć. Znaczy piechotą, na koniu, ale powiedzmy, że to jest piechotą. Ok, cztery i potrzebuję jeszcze jednej gałązki. Gdzie tu? Tam jest. Ok. Przynajmniej zero stopni Kelwina, warunki spełnione. Dobra, szybko tutaj do niej wracamy, bo nam zamarznie i nas ochrzani przy okazji. Mam nadzieję, że nie, ale dobra. Brr, ty, ty, ty znalazłaś drewno. Brr. Ogień zgasł, tak zimno. Dołóż drewna do ognia. Szybko, Paulina, pośpiesz się. Weź tę zapalniczkę i rozpal ogień. Dobra, na pewno muszę zejść, bo to tak nie będzie chyba działać. Mamy patyki i zapalimy. Gałęzie na podpałkę umieszczone w ognisku. Dobra. Mamy warunki spełnione, lodowe plany. Och, ciepło, wreszcie jak cudownie. To było prawdopodobnie najgorsza sytuacja, w jakiej się dotychczas znalazłam. Paulina, to przerażające zabójcze zimno, które dostaje się przez twoje członki głęboko do kości, jak niby mam prowadzić badania w tym klimacie. Cichoż, daj mi pomyśleć. Ach, mam to! Moje umiejętności logicznego myślenia są dzisiaj w najwyższej formie, Paulina. Siedź cicho i słuchaj uważnie mojego planu. Pierwszym krokiem, który musi być zrealizowany, jest oczywiście zaznaczenie drogi, aby potencjalni kandydaci do naszych badań mogli nas znaleźć tutaj. DolinaUkrytychDinzaurów znajduje się na technologicznym poziomie kamienia łupanego, dlatego nasze metody muszą być też dostosowane do panujących tutaj warunków. Rozumiesz, Paulina? Nie? Dobrze więc, pozwól mi to wyjaśnić jak człowiekowi z epoki kamienia. Weź pochodnie, jedź do windy, wsadź pochodnie do stojaków, zapal pochodnie zapalniczką. No w sumie logiczne, ale zrozumiałam wcześniejszą wersję. Więc wybacz, jeśli byłam szorstka, Paulina, to zimno wprowadza mnie z, z równowagi. Do zobaczenia później w drogę. Okej, czyli musimy jechać z pochodniami. Oj, nie to klikłam. Muszę wejść na konia. Musimy jechać z pochodniami. Wydaje mi się, że zrobię tak, że najpierw te pochodnie właśnie powkładam, a potem je właśnie zapalę. Tylko muszę dobrze widzieć. Tak, tu mamy drugą. Tu mamy gdzieś trzecią. Ok, trzy. Tu mamy kolejne.
Tu. Okej. Gdzieś jeszcze? A, tu, tu przy drzewku. Bardziej na drzewku. I tutaj, tak? Jeszcze gdzieś. Jedno pominęłam z tego, co wychodzi. Więc muszę się wrócić, ale już tu będę zapalać, słuchajcie. Nie zapaliło się? Ok, teraz pochodnia, pal-, pochodnia pali się. Ok. Więc mamy jedną. Dalej. Kurczę, długo mi to zajmie. Ale mamy dwa na dziewięć. Ok, tu mamy kolejną. Teraz muszę jechać pomału, aby nie ominąć żadnej. Tutaj. Tu już widzę, że jest. Ok, wjechałam sobie i tak. Ale jedziemy dalej. Wydaje mi się, że gdzieś tu chyba po prawej. Tak, tutaj widzę, że nie dałam, widzicie. I od razu ją zapalimy i jeszcze, słuchajcie, dwie. Tu mamy raz. I przy samym obozowisku dwa. To, co ma nastąpić, warunki spełnione. Wspaniale, dobrze oświetlona ścieżka jest podstawową częścią mojego planu. Kontynuujmy. Okej, ale słuchajcie, wydaje mi się, że w tym momencie kończymy filmik, bo jest już bardzo, słuchajcie, długi. Ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Piszcie mi, co Wy myślicie o tym wszystkim i tak następne parę odcinków będziemy spędzać tutaj. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, zostawcie subskrypcję, aby być na bieżąco z filmikami i należeć do naszej wspaniałej rodzinki. Trzymajcie się ciepło i pa!